Kolejny odcinek, kolejne karty. Znowu mamy cały booster box Ultra Prisma nowego, także karty mamy. Koszulki, toploadery przygotowane, zmienimy kamerę, żeby to szybko trwało. Znaczy szybko to otworzyć. I zaczynamy, bo przed nami 36 boosterów, żeby odcinek <laughs> nie trwał za długo, to nie możemy otworzyć boosterka. Kodzik. Raz, dwa, trzy i cztery. Ojojoj. Tak to jest, jak się człowiek spieszy. I zaczynamy. Mamy Energię, Gabita, Loco Whistle, Prinplup, Bronzor, Dewpider, Piplup, Skorupi, Stanky, Escape Board Reverse i Weavile Holo. Lecimy z tym koksem. Te już się nie chcą tak otwierać jakoś fajnie. Czasami się fajnie otwierają, a czasami jakoś, nie wiem, jakby za dużo kleju nawalili. Że kodzik. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia, Unit Energy, Prinplup, Oranguru, Gible, Dewpider, Stanky, Turtwig, Electabuzz, Yanma i Dialga GX od razu ląduje do koszulki. Dialga GX do koszulki i do toploadera. I już wam pokazuję, jak ta karta wygląda trochę bliżej, że Dialga GX. My lecimy z koksem dalej. To fajnie, że Dialga GX, bo we wcześniejszym boosterze miałem Palkię, także ten duet GX-ów już mam. Tu nic dobrego nie będzie, bo jest zielony kod. Tak, także biały kod, dobre karty, zielony kod, złe karty, Stank Tank, Gardenia, Snover, Murkrow, Gible, Dewpider, Stanky, Stanky Reverse i Shiinotic. Mówiłem, że tak będzie. Także zrobimy tak, żeby nie widzieć, jaki jest kod. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia, Unit Energy, Rotom, Drifblim, Electabuzz, Chimchar, Pachirisu, Alański Sentry, Alański Vulpix, Super Boost Energy, Prism Card, Super i Lucario Holo. Także karta Prism.
Właśnie, karta Prism. Proszę, nie spolszczajcie tego na kartę pryzmatu, bo brzmi to strasznie homo. Zostajmy przy nazwie angielskiej, czyli karta Prism. I tu jest karta Prism, Unit Super Boost Energy, przepraszam. I lecimy dalej. Jak te boostery jakieś lepsze kleje teraz mają chyba. No, miałem tego nie robić, trudno. A jeszcze kod. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia, Grotle, Escape Board, Alańskie Dugtrio, Yungoos, Cherubi, Piplup, Snover, Murkrow, Electric Reverse i Tapu Lele. Tapu Lele zwykłe. To chyba jest parę złotych warte nawet. Co jest z tymi boosterami? Chyba były cztery, uwaga. Tak, były cztery. Energia, Fire Memory, Grotle, Purugly, Gible, Croagunk, Turtwig, Roselia, Gible, dwa Gible, Order Pad Reverse i zwykły Drapion. To można było się tego spodziewać. Ale my mamy dopiero dwie fajne karty, także w tym boosterach jeszcze coś tam na nas czeka. Kodzik. Cztery karciochy. Energia, Lopunny, Manaphy, Cynthia, Gible, Roselia, Chimchar, Pachirisu, Skorupi, Carnivine, Reverse i Fanrutum. Ale naprawdę w tych boosterach jest taki mocny klej. Biały kot. Będzie coś dobrego. Dobra. Mam, nic nie widzimy. Energia, Pokémon Fan Club, Cranidos, Fire Memory, Dewpider, Gible, Skorupi, Lickitung, Chimchar, Toxicroak Reverse i Silvally GX. Tego też jeszcze nie mam, także standardowo do koszulki, do toploadera i podziwiamy Silvally GX. I lecimy dalej.
Coś zaraz, co ja zrobiłem. <laughs> Nie z tej strony. Energia, Electric Memory, Locker, Yanmega, Pachirisu, Skorupi, Yungoos, Cherubi, Piplup, Fairy Memory Reverse i Bastiodon Holo. Jezu, ileż tych boosterów jeszcze. One nie chcą w ogóle współpracować przy otwieraniu. Energia, Cynthia, Cosmoem, Bronzong, Exeggcute, Yanma, Drifloon, Buizel, Riolu, Unit Energy Reverse i zwykły Araquanid. Już mnie ręce bolą. A dlaczego mnie ręce bolą? Ręce bolą dlatego, że tak to właśnie jest, jak nagrywasz dwa filmiki pod rząd z otwierania kart. Energia, Mount Coronet, Honchkrow, Monferno, Cherubi, Glameow, Snover, Hippopotas, Shinx, Roselia Reverse i zwykły Toxicroak. Energia, Mount Coronet, Rotom, Undefiled Fossil, Yanma, Bronzor, Gible, Roselia, Chimchar, Snover Reverse i Abna Snow zwykły rar. Żeby przyspieszyć filmik, otworzymy parę boosterów w trochę inny sposób. Będzie trochę szybciej. Zaczniemy od kodu i zrobimy tak. No i niestety nic ciekawego. Też nic ciekawego. Kodzik. Jeszcze tak z dwa otworzymy, myślę. I wrócimy już do normalnego otwierania.
Magnezone Holo. No i kodzik. Jeszcze jednego otworzymy w ten sposób, taki, że tak się wyrażę, prymitywny. Aha, czyli tutaj była dupa totalna. I wracamy już naraz do normalnego otwierania. A jeszcze musimy trafić parę ładnych rzeczy, bo dopiero widzimy, że wyjęliśmy tego mało. Energia, Electric Memory, Floatzel, Skuntank, Eevee, Magmar, Morelull, Piplup, Saladin, Fanrotom Reverse i zwykły Type Null. Energia, Rotom, Unit Energy, Cosmoem, Magnemite, Croagunk, Bronzor, Gible, Pachirisu, Drift, Beam Reverse i zwykły Salazzle. I tu już wiem, że jest coś dobrego, bo widziałem, jak się coś świeci. Raz, dwa, trzy i cztery. I co my tu mamy? Mamy energię, Ancient Crystal, Cherrim, Ganosh, Driflon, Morelull, Cosmog, Exeggcute, Lickitung, Lopunny Reverse i Dawn Wings Necromanza GX Full Art się trafiło. Dobrze, jak ślepemu, co się mówi? Mówi się jak ślepemu coś tam, nieważne, zapomniałem przysłowia. Ślepej kurze na grzędzie? Kurde, coś mi tu się porąbało, nieważne. Także full arcik wpadł. Lecimy dalej, bo jeszcze coś powinno wpaść. Jeszcze jeden prism na pewno. Ale kurczę, trochę przyspieszymy znowu ten filmik. Gówno, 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 gówno i kodzik.
Puszek, zostaw mojego klapka. Uuu, tu coś będzie, bo biały kot, nie? Teraz porównam sobie biały kod.
Trafiło się ślepej kurze ziarno.
O, ślepej kurze ziarno, właśnie. Biały kot, to otworzymy to normalnie. Raz, dwa, trzy i cztery. I mamy energię Cherrim, Magneton, Oranguru, Chimchar, Pachirisu, Alański Sandshrew, Alański Vulpix, Bronzor, Shinx Reverse. Kurwa, Torterra Holo. No niestety, biała karta to nie oznacza, że GX czy coś w tym stylu, ale to też oznacza, że może być holo. Przyspieszamy. Takie, takie i owakie, nic ciekawego. Jedyne co ciekawe to jest kodzik dla was. Uuu, biała karta kodów. Puszek, przestań, bo ci w klatce cię zamknę na noc. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia, Gamosh, Ancient Crystal, Spiritomb, Passmain, Shinx, Exeggcute, Magnemite, Buizel, Unit Energy Reverse i kurwa holo. Aż przesunąłem matę. Ja się pytam, gdzie jest przynajmniej jeszcze mój jeden GX i jeden na Prism karta. Nic ciekawego. To uwielbiam, takie, jak się tak otwiera właśnie, to uwielbiam. Znowu nic ciekawego. No, Rotom jako pralka. I kodzik. No. Ja się pytam, gdzie są moje rary. Rainbow rary najlepiej.
Energia, Shieldon, Fossil, Cherrim, Hippopotas, Roilu, Aloński Diglett, Piplup, Saladin, Shaymin Reverse. I mamy Secret Rara Unit Energy, kurwa złota karta, ale zajebiście. Secret Rara. Także tutaj to chyba w 3 top loadery to zaraz włożę. O. Secret Rare Unit Energy. A jeszcze mamy parę boosterów i mi się wydaje, że jeszcze powinna być jedna Prism karta. I na tym koniec, bo mamy raz, dwa, chociaż może... Cholera wie. Lecimy na szybkości. O, mówiłem, Prism karta, Solgaleo Prism wersja. Ale tu jeszcze kodzik. I mamy Solgaleo w wersji Prism. To jest w ogóle najlepsze, że jak jest Prism karta, to nie znaczy, że to nie musi być białego kodu, nie? Może być zielony kod i tu nagle sru. Karta Prism. Zaraz, źle wkładam. Tak wkładam. Żeby było zabezpieczone z dwóch stron przed kurzem i wszystkim innym. Dobra, lecimy, lecimy. Ale nie chcemy, ale booster nie chce współpracować. 4. Energia, Grotle, Yanmega, Falkner, Yanma, Drifloon, Buizel, Roilo, Gible, Rotom Reverse i Infernape Holo tylko. O Jezu, zrobiłem burdel. Infernape Holo. Burdel tam tutaj dookoła siebie i na stole. Zwykły kod, to polecimy ta, Chimchar, Sneasel, Lickitung, Carnivine, Glameow, Honchkrow Reverse, Magearna, Energia, Turanator, Bronzong i Falkner. Excuse-moi.
O, biała karta kodów, uwaga, biała karta kodów. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia, Gardenia, Gabit, Manaphy, Magmar, Moreru, Piplup, Saladin, Exeggcute, Glameow Reverse, Pokémon Fan Club Full Art, ale mi się trafił Booster Box Secret Rare, dwa full, trzy full art, nie, dwa full arty, bo jeszcze była ta dawno Wix Necromanza, znaczy ta Necrozma. Ja pierdzielę, ale się trafiło, jak ślepe i kurze ziarno, tak? No, jak ślepe i kurze ziarno. Także nie powiem, jest zajebisty booster box. Ciekawe, czy to różnica, że wcześniejszy był kupiony w Polsce, a ten jest akurat z Anglii zamówiony jeszcze jakieś, ja wiem, w cholerę czasu przed tym, zanim wyszło, bo była niższa cena niż jest teraz. I zostały nam 4 paczuszki. Mi się wydaje, że tutaj już nic dobrego nie wyciągniemy, no nie ma takich rzeczy. I kodzik. A nie, jeszcze 4 boostery, to źle policzyłem chyba. Sam nie wiem, co mówiłem. No, mi się wydaje, że to już będzie koniec jednak. Kodzik. Nie, to już będzie koniec, to już wyciągnęliśmy wszystko, co się dało. Ale są zajebiste dropy, nie ma co tamto, no kurczę, ten Secret Rare i Full Art Trainer to jest w ogóle coś zajebistego. No nie powiedział, nie pogardziłbym na przykład, gdyby zamiast jednego z tych GX-ów, czy nawet tego Full Arta Trainera, to by nie było coś, o Jezu, kodzik, to by nie był po prostu jakiś GX Rainbow Rare, bo to też by było zajebiste i nawet by mi się lepiej podobało chyba. Ale nie mam i tak co narzekać. I ostatni booster, bo już sam nie wiem, ile nagrywam. No mówiłem, no nie ma co się już tutaj czegokolwiek spodziewać, jest to zielona karta kodu. Także nie ma co. Kurwa, jestem zdziwiony w chuj. 3 prizmy znaleźliśmy. To jestem zdziwiony, że jeszcze znaleźliśmy Siriusa Prisma. Naprawdę. Moim zdaniem powinny być tylko 2 prizmy. Albo mi się coś pochrzaniło, ale wiadomo, koszulka i top loader.
Już robimy wam zbliżenie, tylko to zapakuję jak należy. O, chwyciło. To jest Cyrus wersja Prism. Teraz takie małe, szybkie podsumowanie. Co udało nam się fajnego trafić? No tak, przed chwilą widzieliśmy, mamy tego Sariusa Prism kartę. Mamy Secret Rara złotego Unit Energy. Mamy Dalgię GX. Mamy Super Boost Energy w wersji Prism. Mamy Silvally GX. Dawn Wings Necrozma GX Full Art. Solgaleo Prism. I Pokemon Fan Club Full Art. Zajebiste. Także łapy w górę, subskrypcje, dzwoneczki, itp., itd. Szukaj mnie na miejscu, jak jesteś z Gdańska, zrobimy sobie jakiegoś rajda może. Sprawdź opis, co jest w opisie filmu, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.